Witam Państwa gorąco. Nazywam się Katarzyna Ziętalska-Kalita, prowadzę spółkę finansus AS i zajmujemy się księgowością oraz prowadzeniem szkoleń z zakresu księgowości, prawa pracy, kadr i płac. Z tego miejsca chciałabym ze względu na zbliżające się święta i koniec roku 2020 życzyć Państwu wszystkiego najlepszego, zdrowia przede wszystkim i oby kolejny rok był spokojniejszy, zwłaszcza jeśli chodzi o zmiany podatkowe. Niestety końcówka roku wiąże się z wprowadzeniem wielu zmian, które dotkną nas w nowym roku, zarówno w VAT-ie, jak i w CIT oraz w PIT. W związku z tym wielu przedsiębiorców, wiele osób zapewne zastanawia się, co też to będzie i jak to będzie wyglądało w nowym roku. Tu my idziemy z rozwiązaniem. Przygotowaliśmy online nasze standardowe kursy samodzielny księgowy, kadry płace, czy też prowadzenie książki przychodów i rozchodów. Tutaj są one nagrane, są one online z możliwością kontaktu czy mailowego, czy na Zoomie, a także z możliwością kontaktu face to face, jeżeli zajdzie taka potrzeba, aby wyjaśnić jakieś problemy, szczegóły. Również oczywiście jesteśmy otwarci na przyjęcie do obsługi księgowej, zarówno firmy rozliczające się na książce przychodów, jak i książce przychodów i rozchodów, jak też spółki z o.o. Rozliczające się na pełnej księgowości. Chętnie pomożemy, doradzimy. Także gorąco zapraszam do skorzystania z naszych usług. Zapraszam na stronę www.akademiaspecjalistów.edu.pl albo www.finansuslodz.pl. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego naszym obecnym, byłym i przyszłym klientom, zarówno w księgowości, jak i w kursach. Obyśmy zdrowi byli i oby kolejny rok nie przyniósł nam wielkich niespodzianek i był zdecydowanie spokojniejszy niż ten obecny. Zdrowia, wesołych świąt. Dziękuję i zapraszam.